Cześć, tu Marcin Hatys z firmy Abart. Przedstawiam Forda Mondeo w wersji hybrydowej z dwulitrowym silnikiem o mocy 107 kW, do którego zamontowaliśmy instalację gazową firmy BRC. Tutaj mamy filtr gazu, reduktor oraz wtryskiwacze, ale niestety ich nie widać, ponieważ są zamontowane pod osłonką silnika. Proszę bardzo, hybryda. Przełącznik zamontowaliśmy w kabinie. Włączyłem zapłon. Teraz próbuję włączyć silnik i już praktycznie na gazie uruchamia się. Także bardzo szybko,
Please format SD card.
bardzo szybko przełącza się na gaz, czyli będzie duża oszczędność. Pokażę jeszcze zbiornik. Zbiornik w kole zapasowym, a z tyłu widać również baterię. Zbiornik zamontowaliśmy o pojemności 55 litrów, który pasuje tu w sumie bardzo dobrze. Musieliśmy wykonać drobne przeróbki tej osłonki baterii, ale dla nas to nie jest żaden problem. Także wygląda bardzo dobrze. Wlew gazu umieściliśmy pod klapką wlewu benzyny. Dwuczęściowy, jak to zwykle. Druga część jest już w kabinie. Wystarczy ją wkręcić i zatankować. Zapraszamy na montaż instalacji gazowych do naszej firmy do Wrocławia. Cześć!